I z numerem czternastym mamy odcinek toru łuk i jasno-zielone drzewko. To tutaj nie ma co dużo pokazywać. To jest takie drzewko. Tych drzewek jest tu kilka. Są te jasno-zielone drzewko. I tak się tak ono wygląda. I łuk toru, jak to łuk. Tory są na stałe przy, przybite gwizdkami. Przypomnę, że musiałem tutaj szyny z gąbką do czyszczenia torów zrobić. A co w numerze piętnastym, to tutaj jest przygotowanie drzew. Pokazane jest, jak robić samemu drzewka, ale ja tu samemu nigdy nic nie robiłem. Ja się tak w drzewka nie miałem zamiaru bawić. Jakie są materiały, narzędzia i materiały do drzewek. Drucik, nie drucik, gąbka, suche liście tego materiału do wykonania pni, gałązki, cienki miedziany drut, czy, czy gałązek suchych. A tutaj z czego zrobić liście z gąbki kuchennej, gąbka kuchenna, gąbka florystyczna, pokruszone liście, sztuczna trawa, włóczka, rozdrobniona małe odcinki, gąbka barwiona farbą akrylową i rozdrobniona niepomalowana gąbka. I to jest pokazane, jak <clears throat> druciki porobić, gałązki z drucików pomalować, spryskać, skleić pincetą. I to jest pokazane, jak robić drzewka. Radziecka lokomotywa.
Z Singapuru do Bangkoku. Kolej. Jak te wagony wyglądają. W środku restauracyjny. Jeszcze raz pokażę te, jak wykonać samemu drzewka. Ja nigdy tego nie robiłem, bo nie miałem na to ochoty. Tu jest pokazane, jak gąbki na drobno pociąć, jak powyginać druty miedziane, ten klej pomalować, spryskać wikolem i powkładać liście. Gąbkę ponakładać. I tutaj jeszcze go zrobić owoce na drzewkach. Ja to czytałem, ale nie miałem chęci tego samemu robić.